Pokażę Ci, jak moi uczniowie liczą takie zadanie w piętnaście sekund, bez znajomości żadnego wzoru. W układzie współrzędnych dane są punkty punkt A i punkt B. Środkiem odcinka A B jest punkt M o współrzędnych trzy, cztery. Wynika stąd, że musimy policzyć brakujące współrzędne punktów A i B. Żeby Ci wyjaśnić tą metodę, rozrysuję Ci ten odcinek, jak to na przykład może wyglądać. No i zobacz, to jest bardzo logiczne. Jeżeli punkt M jest idealnie po środku między punktami A oraz B, to zobacz, żeby dostać się od szóstki do czwórki, czyli porównujemy drugie współrzędne naszych punktów, no to musimy poruszyć się o dwa w dół. Od sześciu do czterech musimy odjąć dwa. Więc od czterech do B również musimy poruszyć się o dwa w dół, czyli będziemy mieć cztery minus dwa, to będzie po prostu dwa. I to będzie nasza współrzędna B. I to samo robimy z pierwszymi współrzędnymi, tym razem lecimy sobie od punktu B. Mamy siedem minus co, żeby było trzy? No oczywiście musimy odjąć cztery, więc od trójki też odejmujemy czwórkę, czyli mamy minus jeden. Tak więc A to będzie minus jeden, a B to będzie dwa, czyli to będzie odpowiedź B. A jeżeli chcesz uczyć się razem ze mną najprostszymi, najskuteczniejszymi metodami, zapraszam Cię do moich kursów na stronie paulina od matematyki kropka com.